Paulina Febo to była taka bardzo wyrazista, kolorowa postać. Ty lubiłaś ją?
Bardzo. Cały czas ją lubię. Uwielbiam. Dla mnie każda rola jest wyzwaniem. Nic mi nie przychodzi tak. W związku z tym to też. Natomiast to rzeczywiście jest taka rola, w której ja mogłam się zmierzyć z bardzo różnymi skrajnymi emocjami, ponieważ ten serial trwał najpierw przez półtora roku pierwsza seria, a potem teraz cały czas trwa druga seria. I rzeczywiście dzięki Piotrkowi Jaskowi ja mogłam naprawdę pokazać dużo swoich kolorów i za to jestem bardzo wdzięczna. I uważam, że to jest w ogóle świetna postać, świetna rola. I bardzo się cieszę, że mogłam to zrobić.
A czemu Pauliny nie ma w tej części?
Nie wiem. Trzeba by się zapytać, myślę, że to nie jest pytanie naprawdę do mnie, ja to często powtarzam, ale tak naprawdę gdzieś tam wszystko urzęzło na etapie rozmów, które się odbywały w czerwcu i po prostu te rozmowy się nie odnowiły. W związku z tym tak naprawdę nie wiem. Ja też tak naprawdę nie wiem, co się z nią dzieje w serialu do końca.